Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Słynnych Koni. Dzisiaj powiem Wam o kolejnym polskim koniu wyścigowym, czyli Infamia. Informacje do dzisiejszego odcinka będą pochodziły z artykułu, który został napisany piątego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Infamia. Derby dwa tysiące dziesiąte wygra koń po Tempelwächter lub Belenusie. osiemnastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku napisał internauta Aksum na popularnym wyścigowym forum finish kropka p l. W niedzielę na torze wyścigów konnych w Warszawie derby wygrała Infamia po Tempelwächter z notowaniami w momencie startu czterdzieści pięć do jeden przed Cardinale po Belenusie. Klacz po raz trzynasty wygrała na Służewcu najważniejszy wyścig dla trzyletnich koni pełnej krwi i czwarty raz tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Czeski jockey Martin Snet przejechał cały dwa tysiące czterystumetrowy tradycyjny dystans derby po zewnętrznej i największym łuku po wirażach. Wystartował bowiem z ostatnim zewnętrznym dziewiętnastym numerem startowym. Na sto metrów przed metą prowadziła Cardinal i wygrywała. Rozpędzona Infamia złapała ją pięćdziesiąt metrów dalej, robiąc jeszcze większą sensację w wzajemnych zakładach niż Ruten dwa lata temu. Jazda Martina Sneca była znakomita i sądziła o wyniku gonitwy. Przepraszam, ale jestem trochę w szoku i nie do końca dotarło do mnie, co naprawdę się wydarzyło. Napisała na forum finish kropka p l o godzinie zero czterdzieści sześć, czyli o północy, Storm Cat, czyli Marianna Surtel, przyjaciółka i prawa ręka w stajni trenera Krzysztofa Ziemiańskiego. Muszę przyznać, że mocniej liczyłem na ogiera Harro, który dysponuje dużą szybkością na finiszu, stwierdził Ziemiański junior, którego dziadek Stanisław i zmarły niedawno ojciec Bogdan też prowadzili stajnię wyścigową, tworząc historię wyścigów w Warszawie. Derby wygrał tylko ojciec jako dżokej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku na Ataraksie. Harro dwadzieścia trzy do jednego, którego właścicielem jest kolega córki trenera, jeszcze na początku końcowej prostej znajdował się przed Infamią, ale zupełnie stracił siłę i ukończył derbowy wyścig aż dwadzieścia sześć ponad pięć sekund długości za nią. W przedderbowy wtorek cwołował razem z nią po zewnętrznym torze roboczym na dystansie tysiąc czterysta metrów. Na trzy tygodnie przed derby wygrał jeden z czterech Przygotowawczych wyścigów na dwa tysiące dwieście metrów. Zwycięska klacz jest własnością Totalizatora Sportowego. Wszystkie wygrane przez nas nagrody przekazujemy na cele społeczne do naszej fundacji Milion Marzeń. Poinformował Przemysław Stasz, rzecznik wyścigów konnych W T S. Infamia wygrała osiemdziesiąt tysięcy złotych, sumy nagrody sto czterdzieści tysięcy dla właścicieli koni. T S kupił ją razem z dwoma innymi końmi w upadającej stadninie w Jaroszówce. Sensacyjna derbistka utrzymywała się od początku sezonu w wysokiej formie. Wygrała w swoim sezonowym debiucie. Następnie w nagrodzie wiosennej, w klasycznym wyścigu na średnim dystansie tysiąc sześćset metrów finiszowała na drugie miejsce za kapitalną millerką Jazil. Jej możliwości zaciemnił trzeci jej wyścig. W nagrodzie Soliny, tradycyjnej przygotowawczej próbie dla klaczy przed długodystansowymi klasykami, nie galopowała już tak wydajnie i zajęła dopiero szóste miejsce, chociaż tylko o cztery długości za Cardinal. To wystarczyło, żeby zniechęciła do siebie graczy. Wydaje się, że główną przyczyną słabszego ostatniego startu mogła być twarda bieżnia, oceniał i informował przed derby trener Ziemiański w przedderbowych wypowiedziach zarówno na oficjalnej stronie w w w kropka tor służewiec kropka p l, jak i w ośmiostronicowym dodatku Totalizatora Sportowego dołączonym do metra i rozdawanym też podczas niedzielnego meetingu na Służewcu. dwunastego czerwca tor był lekki w skali dwa przecinek trzy i zbyt twardy dla niej. Ten derbowy tydzień był suchy, ale jak zwykle przy takiej pogodzie tor wyścigowy nawadniano. W przednim wskaźnik elastyczności trawiastej bieżni wynosił dwa przecinek dziewięć, czyli był bliski ideału, oznaczający tor lekko elastyczny i bezpieczne podłoże dla koni. Organizatorzy z Totalizatora Sportowego trochę jednak pomogli szczęściu, w dalszym ciągu nawadniając bieżnię po sobotnich wyścigach wieczorem i w nocy, na ostatniej prostej i na wirażu od siedemset metrów do stanu trzy przecinek trzy elastyczna. Pozostały dystans nie był już nawadniany, stąd dwa przecinek osiem następnego dnia. Pomiarów dokonuje się penetrometrem na pół godziny, pół godziny przed pierwszą gonitwą. Stan bieżni jest jednym z najważniejszych czynników branych pod uwagę przy ocenie szans i formy, ale zależności nie są liniowe i częściej odkrywane po fakcie. Różnica pół centymetra jest na pewno statystycznie istotna dla koni wrażliwych na podłoże. Nie tylko dla Infamii bardziej elastyczna bieżnia była korzystniejsza. Nieco, ale znacznie mniej niż Infamia zyskała również Cardinal. Ona bardzo dobrze radziła sobie z twardą nawierzchnią w nagrodzie Soliny. Ze względu w jej przypadku na przewagę wytrzymałości nad szybkością i dla kilku innych koni, łącznie z faworytami Giulietto i Alliance the Wind. Podlewania bieżni osobiście doglądał Artur Jednaszewski, zatrudniony jako kierownik toru przez właściciela Infamii Totalizator Sportowy. Jednaszewski junior tor to od dziecka bliski przyjaciel trenera Infamii Krzysztofa Ziemiańskiego. Kardynal zrobiła wielki wyścig i pokazała, że ma klasę podobną do Konstelacji, czego zresztą po cichu spodziewaliśmy się. Pochodzi w prostej linii żeńskiej od wspaniała Konstelacji, derbistki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku i też trenowanej przez Andrzeja Walickiego. Jej atak na pięćset metrów przed metą był porywający. Rasti Juraczek, trzydziestoośmioletni Słowak jeżdżący w Niemczech, nic nie stracił, jadąc po dużym kole około sześć metrów od kanatu na ostatnim wirażu, aby zys-, a zyskał od razu wolną drogę. Kilka długości za nią również po zewnętrznej galopowała późniejsza zwyciężczyni. Na pięćset metrów przed metą Cardi, która w każdym starcie poprawiała się, wyszła na front przed nieczynną stumetrową trybuną środkową, zdobyła niewielką przewagę i ją powiększyła, odbierając atak Dryblera z Piotrem Piątkowskim. Wyglądała na zwycięzcę, kiedy po zewnętrznej pojawiła się Infamia z dynamiczną akcją. Im bliżej celownika, tym wydłużyła krok. Finisz w derby zapierał dech. W zasadzie każdy wyścig, a tak duży jak derby, w szczególności wygrywa koń, któremu sprzyjają okoliczności. Stąd nadużywane powiedzenie, że derby wygrywa koń szczęśliwy, a nie najlepszy, to się może zawsze zdarzyć. Kardynał, jak każdy prawdziwy koń wyścigowy, dysponuje określonym rzutem różnej i nie zawsze tej samej długości. Po przekroczeniu swojego limitu wytrąca szybkość. Galopowanie przez pięćset metrów na froncie bez żadnego konia z przodu, do którego mogłoby, na pewno jej nie pomogło. Podobnie jak umiarkowane tempo w dystansie. Przy odwróceniu pozycji wynik często jest odwrotny. Zostawmy jednak na boku spekulacje, nie psujmy szczęścia zwycięstwa. Obie klacze spotkały się ponownie w Oaks za pięć tygodni, zgodnie z tradycyjną ścieżką startów. trzydziestotrzyletni jockey Martin Snrec wygrał już derby w Lekaczy na Irkucji w dwa tysiące siódmym roku w równie licznej stawce i w dniu swoich urodzin. Czechy, gdzie stale trzada koni, nie jest jakąś gwiazdą jak czempion Václav Janáček. Od dwa tysiące piątego roku, kiedy powrócił na czeskie tory, wygrywał tam piętnaście trzydzieści dwa razy w sezonie. Wcześniej pracował w kilku krajach, między innymi jeździł na treningach w stajni Sir Michaela Stouta w Anglii. Również Infamia pochodzi w prostej linii żeńskiej od derbistki Irandy, która derby w Nacłuszowcu wygrała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Wspominamy na wstępie niemiecki szesnastoletni obecnie ogier Tempelwächter własności Suchorzewskich nie jest zbyt popularnym reproduktorem. W niemieckiej karierze wygrał szesnaście razy na sześćdziesiąt sześć startów, w tym trzy razy klasy L listed na dystansach dwa tysiące osiemset do trzy tysiące metrów. Był prawdziwym długodystansowcem z niemieckim handicapem dziewięćdziesiąt trzy kilogramy lub sto pięć funtów w międzynarodowej skali, czyli klasy Rutena. Stadnina w Jaroszówce, będąca teraz w rozsypce, wygrała derby po raz trzeci. Diablik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem kombinacji dwa tysiące trzeci. Największy sukces zawdzięcza hodowlanemu geniuszowi Romana Krzyżanowskiego, który tam już nie pracuje. Dolnośląska stadnina położona pięć kilometrów od Chojnowa, dawniej jedna z jedenastu stadnin państwowych, została sprywatyzowana i jest blisko bankructwa. Agencja Własności Rolnej, która przejęła stadniny państwowe w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, została grabarzem polskiej hodowli koni wyścigowych. Z Jaroszówki, którą kupił sławny Grzegorz Wieczerzak, pochodzi również trzeci w Derby Ogier Dribbler, jedyny, który podjął bezpośrednią walkę z klaczami. Był on obstawiany w stosunku trzynaście do jeden i też sprawił, że nikt nie trafił derbowej trójki i czwórki. Za porządek Infamia Cardinal płacono we wzajemnych zakładach pięćset szesnaście do jeden, czyli tylko o osiem złotych mniej niż w derby dwa tysiące osiem za równie sensacyjnego wówczas Rutena z Princess of Leon. Faworyt Giulietto siedem do dwa położył się tuż przed startem w Starbucksie i był ponownie osiodłany. Galopował z tyłu razem z drugim koniem pokrywków Danzingerem dwadzieścia osiem do jeden. Na początku końcowej prostej Anton Turgajew szukał, szukał wolnej drogi, co mu zajęło ze trzysta metrów. W końcowej trochę się obudził i minął celownik jako ósmy. Drugi faworyt Against the Wind pięć do jeden pod Aleksandrem Reznikowem galopował w środku stawki, zaatakował po zewnętrznych listwach wytyczających drogę. W połowie prostej miał wszelkie szanse na zwycięstwo i zaraz się skończył. Stracił w celowniku czwarte miejsce. Czwarty był importowany Bossais Blade siedem do jeden, na którym Piotr Kawicki zaplątał się na początku prostej, kiedy szukał od zewnętrznej wolnej drogi, a ta mu się zamknęła przed nosem. W pierwszej dziesiątce był cztery konie zakupione za granicą. Czas dwa trzydzieści przecinek sześć jest dość słaby jak na derby. Rekord dwa dwadzieścia osiem. Tempo nie było zbyt szybkie. Dark Chef został przez Andrzeja Pietrzaka poświęcony jako zając dla importowanego Invincible Dubai pod Arturem Dulem. Dobrze wystartował i poprowadził w dwadzieścia trzy przecinek cztery pierwsze czterysta metrów do trzydzieści jeden przecinek dwa, trzydzieści jeden przecinek cztery do trzydzieści przecinek dziewięć. Skończył się dopiero w połowie końcowej prostej przy końcówce trzydzieści przecinek siedem sekundy. Nie wykonał dyspozycji jazdy albo jej nie zrozumiał Harry Hint, zaproszony przez Pietrzaka na Invincible Dubai. Hint nie potrafił, nie mógł albo nie chciał w połowie dystansu wyjść na prowadzenie i rozciągnąć stawkę. W rezultacie tam, gdzie bieżnia była, była szybsza, tempo było nieco wolniejsze, choć różnice nie były duże. Trochę fałszywych wyścigów jak na zwyczajne w derby, o czym świadczy również szóste miejsce tylko o sześć i pół długości czasowanego Millera, jakim jest importowany doktor Dakes. Czternasty na mecie Dan Jas stracił po do zwycięzcy tylko dziesięć długości, dwie sekundy, blisko był nawet liderujący Darek Szef.